Więc trochę jest takie czytanie życia poezją i tą symboliką.
<clears throat> Nie wiem, czy aż tak, ale niewątpliwie ja osobiście nie cierpię takiej dosłowności, takiej łopatologii. To jest taki, nie wiem, może to jest objaw jakiejś, no nie chcę użyć słowa prymitywnego postrzegania, ale takiego mało skomplikowanego, tak bym to powiedział. Rzeczywistości, sytuacji, no nie chcę używać takich wielkich określeń jak świata, no ale tego, co wokół nas. Uważam, że też jest jakby takie widzenie rzeczywistości może jest nawet mniej konfliktowe, bo sobie kilka elementów możemy wyobrazić w czymś, co dla innych jest absolutnie dosłowne, czarne, białe. Ja nie lubię, mimo że jako grafik głównie funkcjonuję w obszarze czerni bieli, aczkolwiek maluję, to powiedzmy tutaj sobie to rekompensuję, ale w życiu pomiędzy ludźmi czerń i biel to jest absolutnie moim zdaniem za mało. To jest za mało.
Ale to jest trochę odważne zdanie w tym współczesnym świecie, które jest troszeczkę taki zero-jedynkowe. Przyznanie się do poezji, przyznanie się do tego, że gdzieś tam są emocje i jeszcze, że w życiu jest paleta barw tak naprawdę. I nie ma tego zdania tak, nie.
No tak, bo nawet już tam powiedzmy mówiąc o barwach, to jest gigantyczna przestrzeń nawet do rozmowy, ale uważam, że zanim powiemy, że coś jest czarne czy białe, no to może warto przebrnąć przez ten etap szarości, które się albo zagęszczają, albo czy ściemniają, albo rozjaśniają. To moim zdaniem każdy chyba powinien taką analizę czynić, czy takiej analizy dokonywać, żeby powiedzieć, że nie albo tak, no bo tutaj myślę o tym. A poezja jest niesamowitym właśnie przykładem opowiadania o czymś no, często absolutnie skrajnym, jakimś wręcz drastycznym, ale w taki sposób, że my sami jakby musimy współuczestniczyć w tym przeżyciu czy tym doznaniu, o którym autor tekstu pisze. I tak uważam jest z ze sztukami wizualnymi, gdzie <clears throat> jeśli coś robię, to ja chcę po prostu spowodować, jakby zainicjować, albo zainspirować, albo zasugerować. To jest ta rzecz, o której wcześniej mówiłem, że rozmawiam z kimś, tak? Robię rysunek, robię grafikę, maluję obraz, to ja tak naprawdę troszeczkę traktuję to jako pewnego rodzaju wypowiedź rzuconą gdzieś, nie wiem jeszcze gdzie, tak? Może ten obraz będzie wisiał u kogoś w domu i ten ktoś będzie przechodził obok niego w ciągu iluś lat tysiące razy i pośrednio będzie wpływał na niego czy jego domowników, a może będzie w galerii wisiał i zobaczy to kilkadziesiąt albo kilkaset osób, tak? Ktoś tam zwrócił uwagę, ale generalnie chodzi o to, żeby właśnie, że to ma inspirować. I dlatego ja pracuję takimi cyklami, tak? Czyli takimi cyklami, ciągami myślowymi, tak to sobie, że nie jest to, bo często takie pytania się pojawiają, a skąd pomysł, natchnienie, to jest jakby jeszcze inne przemyślenia na ten temat, ale generalnie są to takie ciągi myślowe, czyli pewnego rodzaju może obsesja, może jakaś myśl przewodnia wynikająca chociażby z tego, co w życiu nas spotyka, co się dzieje. Tak często jest. No i po prostu reagujemy na to. No jak może grafik czy malarz reagować na coś, co się dzieje w kwestii chociażby klimatu, środowiska, no to już jest tak wyświechtany temat, ale on niestety ma być, uważam, za mało eksploatowany, mimo że ciągle się o tym mówi. Czy jakiejś podłości między ludźmi, tak? Czy relacji międzyludzkich w ogóle. Przez wiele lat są te cykle, które gdzieś tam pojawiają się w obszarze mojego zainteresowania, one są eksploatowane cały czas, z mniejszą lub większą intensywnością, ale miałem taki okres, kiedy malowałem obrazy, nie tylko obrazy, bo to też dużo rysunków i grafik związanych z jabłkiem. A jabłko traktuję do dzisiaj jako taki cudowny taki koncentrat problemów damsko-męskich. Tak? No to jest po prostu to jest rewelacyjny, gigantyczny nośnik dotyczący tego tematu. I powstało ileś obrazów. Oczywiście fajnie, jak taki cykl jest finalizowany w postaci wystawy, tak żeby po prostu zebrać to do kupy, pokazać w jakimś zacnym miejscu. Temat wystaw też jest oddzielnym tematem, bo to jest, no tak to akurat wygląda, to też teraz nie chcę się na ten temat wypowiadać za dużo. W każdym razie dobrze, jeśli kończy się to wystawą, jest jakaś taka, jest jakiś finał pewnej drogi, pewnej podróży, tak? Oczywiście nie zamkniętej na stałe, ale tutaj ten przykład podaję. Cały czas, no to tak brzmi, to zabrzmi trochę śmiesznie, ale sadzę drzewa, tak, w tych swoich pracach. Ale drzewo traktuję jako tytułuję ten cykl, nazywam Drzewo Mądrości, ale wynika to z tego przekazu biblijnego. Oczywiście w różnych kulturach to drzewo jest innym drzewem. Jest drzewem figowym, jest drzewem oliwnym. W naszym obszarze kulturowym jest jabłonią. Jest jabłonią. I oczywiście ono nie musi mieć swojego gatunku jakby w taki sposób dosłowny zauważalnego i znowu tutaj mówię, omijamy tą dosłowność. Chodzi o to, żeby miało znamiona drzewa jako rośliny, jako obiektu, który po prostu te wszystkie skojarzenia w nas wywołuje. Generalnie o to chodzi. A mówiąc o tym, jest to moim zdaniem najmocniejszy taki, jeden z mocniejszych takich przekazów, którym chcę się jakby, czy refleksją swoją, z którą chcę się dzielić, no, z kim się da, powiedzmy, tak? Czy z tymi ludźmi, z którymi mam kontakt, czy z tymi, którzy te publikacje gdzieś tam oglądają, do nich dociera. Drzewo mądrości jako symbol pewnego porządku świata. Tak? Zawsze staram się malować czy robić grafikę w ten sposób, że to drzewo jest fragmentem doskonałej formy, jaką jest koło. Jest fragmentem tylko, no bo byłoby zbyt dosłownym i takim trochę naiwnym malowanie koła jako całości, powiedzmy, to jakież to wielkie musiało być. A tak musimy sobie wyobrazić, że jest to tylko fragment, bo my jesteśmy tylko fragmentem, jakimś pyłkiem, kawałeczkiem ogromnego zjawiska, jakim jest świat. Tak? Ale jeśli każdy z nas sobie uzmysłowi, Choćby nawet na chwilę to, że funkcjonujemy w pewnym obszarze, w pewnej całości, w pewnym porządku świata, tak? No to raczej powinniśmy się w nim odpowiednio, jak na gości przystało, dostosować do tego, czym ten porządek jest. A ludzie tak raczej wydaje się, jakby w ogóle nie wiedzieli, że coś takiego jak taki porządek świata istnieje. Zachowują się tak, jakby to dla mnie to nie dotyczy, ja sobie będę robił co chcę. No nie, to jest bzdura. No, na szczęście ten porządek ten przez, no wiem, że to brzmi tak dosyć naiwnie, ale przez naturę nam jakby narzucony jest cały czas silny, potężny i widzimy, że te nasze działania, mimo że nam się wydają ogromne, one są po prostu takimi rzeczywiście pyłkowymi tylko. Na szczęście, ale to zagrożenie widać jest coraz, coraz większe w stosunku do tego jakby globalnego widzenia. No, jesteśmy znowu nie aż taką jakąś tam gigantyczną przestrzenią, tak? A mówię o całej populacji ludzkiej. I te moje prace mają być tylko jakimś, pewnie są jakąś refleksją. Dlaczego ten gość drzewo robi, bo co? No i właśnie, już się zaczyna jakby rozmowa na ten temat. Nie, to służę tutaj zawsze.
I to jeszcze w przestrzeni miejskiej.
A jak w przestrzeni takiej publicznej, no to już w ogóle jest super, bo wtedy ten zasięg jest większy, prawda? Bo to jest też tak, to dobrze Pani Magdo, że Pani to powiedziała, bo pytanie często też takie, no, w różnych rozmowach z wieloma twórcami, też jak prowadzę, że jak się spotykamy, to rozmawiamy właściwie, no jaki jest cel tego, że robisz grafikę? No poza jakby chęcią zarobienia, tak? No bo robi się to po to, żeby ktoś kupił, ewentualnie. Ewentualnie, nie zawsze tak jest. Często jest tak, że ta grafika, czy rysunek, czy obraz, no, lądują w jakiejś przestrzeni zamkniętej, w jakimś domu, widzi to w ciągu, nie wiem, roku kilka czy kilkanaście osób. I to jest ogromna różnica w stosunku do prac wykonywanych w przestrzeni jakiejś publicznej, może być miejska, ale jakiejś publicznej. Czyli no, internet teraz jest też takim niesamowitym nośnikiem. Jest to fantastyczna historia. Byłem zawsze przeciwny temu, bo wydawało mi się, że jest to jakby wrzucanie za frajer pomysłów, z których ktoś tam sobie po prostu korzysta, no, Bez dziękuję nawet, prawda?
Ale teraz po części sytuacja zmusiła do tego, żeby w tym internecie zaistnieć.
No a to teraz jest to takie nowe moje doświadczenie, gdzie po prostu, no, wydaje mi się, że z sukcesem to się dzieje, ale rzeczywiście ten internet pokazał nieprawdopodobną potęgę, swoją potęgę, siłę, czyli możliwość docierania do tysięcy osób, no tak trochę jakby z automatu, prawda? Tylko poprzez to, że się zamieszcza jakiś film czy jakąś tam powiedzmy wypowiedź. To jest fantastyczna historia.
A jak wygląda ta dialogowość właśnie, jeżeli chodzi o galerię w internecie? Bo na tej dialogowości panu najbardziej chyba zależy.
Tak, no więc przechodzimy tutaj na temat galerii, którą od października zarządzam. Jestem kuratorem tej Miejskiej Galerii Sztuki Obok w Tychach. No i rzeczywiście robię to jako element składowy Teatru Małego w Tychach. Funkcjonuje to w ten sposób, że w zasadzie czuję dzięki oczywiście, no tutaj powiem, mądrości chyba zarządzających teatrem, czyli tutaj mówię o Pawle Drzewieckim, dyrektorze teatru, że w zasadzie czuję pewną absolutnie swobodę i taką autonomię, jeśli chodzi o tą część strony merytoryczną, no bo fizycznie jako instytucja jesteśmy całością. Ale tą galerię prowadzę z Joanną Rupik, też absolwentką tej samej uczelni co ja. Asia jest fantastycznym partnerem w pracy. I sytuacja wirusa, ta no w sumie obrzydliwa sytuacja, która po prostu zdemolowała mi kompletnie cały projekt roczny i już miałem zbudowany właściwie w przyszłym roku, bo to jest taki proces dosyć no, w czasie rozłożony z tymi twórcami, którzy mają być wystawiani, trzeba rozmawiać, trzeba sprawdzić, jakie to są prace, no, czy ja do nich docieram, czy oni docierają do mnie, to jakby nie ma znaczenia. Jest to pewnego rodzaju selekcja, co jest taką najtrudniejszą częścią pracy kuratora, no bo jednak subiektywnie, posługując się swoimi jakby absolutnie indywidualnymi, osobistymi, powtarzam, subiektywnymi odczuciami, no musi dokonać tej selekcji, tak? Jakiś, no niestety. Najtrudniej jest powiedzieć nie, fajnie, jeśli są to super rzeczy i po prostu widzę chęć współpracy. No ale to powiedzmy zostawmy. W każdym razie ta sytuacja wirusa spowodowała, że nie mogliśmy wystawiać no po prostu w galerii, tak jak do tej pory faktycznie prac autorów, którzy byli wcześniej już umówieni. W związku z tym musieliśmy zrobić to w internecie.
I pierwszą taką próbę zrobiliśmy w przypadku Romana Maciuszkiewicza, jego malarstwa, znakomitego malarza, znakomitego też człowieka i kolegi, który jest profesorem malarstwa w tej chwili na Uniwersytecie Śląskim. I to, że kurator coś powiedział, że autor coś powiedział i potem pokazaliśmy obrazy, no to nic moim zdaniem jakiegoś szczególnego, prawda? Ale ja sobie zdawałem z tego sprawę, w związku z tym pomyślałem, że zrobimy coś jeszcze. Mianowicie codziennie prezentowaliśmy obraz w internecie, tak? Oczywiście cały czas był dostęp do tej zapowiedzi, tych, których już wymieniłem, wypowiedzi autora, ale codziennie pojawiła się nowa praca, tak? Z komentarzem autora. Cudowna historia. Roman Maciuszkiewicz się zgodził na to i tam oczywiście to były bardzo króciutkie, mogły być bardzo króciutkie i były bardzo krótkie te jego wejścia, te komentarze. I to było dodatkowym jakby bodźcem do rozmowy, do polemiki, do takiej właśnie interakcji z ludźmi, którzy oglądają te obrazy, prawda? I wynikiem tego spotkania z obrazem Romana Maciuszkiewicza były komentarze, które wysyłali do nas. Ale robili to, robili to tym chętniej zapewne, że czekała na nich nagroda dla wybranego, czy wybranych najlepszych jakichś, no najlepszych, no nie wiem jak to określić, bo jak powiem, że najciekawszy, to trochę brzmi jak jakiś niepoważnie, ale dla powiedzmy najfajniejszych, najlepszych, oczywiście wybierał te najfajniejsze, najlepsze komentarze cały zespół Miejskiej Galerii Sztuki Obok, czyli ja i Asia Rupik. Także po prostu to absolutnie <clears throat> grupa, która przyjęła na siebie obowiązek no tak poważny. No i oczywiście została wyłoniona laureatka tegoż wydarzenia i nagrodą był obraz, który przygotował Roman Maciuszkiewicz specjalnie dla takiej osoby. No uważam, że prezent absolutnie zacny. I tutaj to był absolutny sukces. Absolutny sukces, bo ilość wejść, wow, no ja w ogóle się nie spodziewałem, że będziemy mówili o tysiącach. Następną wystawę, którą zrobiliśmy, to jest świeżutko teraz zakończona wystawa cybergrafii. Tam to była wystawa obrazów olejnych Romana Maciuszkiewicza. I jeszcze tylko powiem, że Wystawa nosiła tytuł Świat bez nas. Tutaj epidemia, <laughs> świat bez nas. No, zbiegło się cudownie.
Wszystko się połączyło.
No, wolałbym, żeby nie, akurat, wolałbym, żeby ten świat bez nas był tylko na obrazach, no ale rzeczywiście trochę powiało taką upiornością, bo te obrazy faktycznie są bez postaci, bez nas, bez ludzi. Obrazy znakomite, ale właśnie to, o czym wcześniej mówiliśmy, one po prostu mają gigantyczny ładunek przy bardzo skromnych, oszczędnych środkach. I to spowodowało, że tych komentarzy była ogromna ilość. Bo to była tylko taka jakby sugestia, taka inspiracja ze strony autora, Romana Maciuszkiewicza, do wypowiedzi na ten temat właściwie. No, każdy obraz jest oczywiście inny. Problem jest jakby podobny, ale to są wielkie miasta, bloki, ściany, elewacje, które, właściwie elewacje niesamowicie kolorystycznie zbudowane, przy pomocy niesamowitych kolorów zbudowane i one właściwie prowokują do takiego myślenia, ale o co tu chodzi, nie? I tu się zaczyna dopiero przygoda w kontakcie z tym obrazem.
I też zaczyna się rozmowa, co jest o tyle ciekawsze i ważne.
To jest dialog, tak, to jest ten dialog, to jest cudowne. I mamy te właśnie fantastycznym dorobkiem tej ekspozycji internetowej jest no, zapis tych wszystkich komentarzy. To jest, dla autora to jest znakomita historia, prawda? I teraz wyobrażam sobie tak, jak zrobimy, bo zrobimy wystawę taką, że tak powiem, fizyczną, tak? Fizycznie, czyli taką naprawdę na ścianach będą wisiały obrazy. Te, które w internecie w tej chwili się znajdują, będą oczywiście gościły w naszej galerii. I tak sobie myślałem, że gdyby, zobaczymy jak środki na to, czy środki na to pozwalają, gdybyśmy zrobili katalog i obok zamieścić, umieścić takie komentarze. No, fantastyczna sprawa, prawda? Drugą taką przygodą właśnie była wystawa, znowu temat, tak niby przypadkowo się tak trafiło, że martwe z natury. <laughs> Świat, który pokazał nam Ryszard Czernow swoimi cybergrafiami. To są takie To nie są grafiki, a też nie są fotografie. Dla fotografików, każdy fotografik w galerii fotografii powie, no nie, ale to my tutaj fotografię pokazujemy, a każdy w galerii takiej normalnej, gdzie obrazy i grafiki są prezentowane, powie, no ale my fotografii nie pokazujemy. No, także właściwie to jest pomiędzy. Ma Ryszard z tym problem, ale my oczywiście, ja się zdecydowałem, że pokażę to jako też pewnego rodzaju pokaz możliwości warsztatowych, bo to jest absolutnie dzisiaj dla młodych, z tym się grafika kojarzy.
Mhm.
Jak powiemy słowo grafika, to dla większości są to albo gry komputerowe, albo jakieś takie działania poprzez klawiaturę czy myszkę, tylko komputerem. A nie mają pojęcia o tym, że świat grafiki to jest ho, ho, ho. To jest naprawdę... Asia Rupik robi teraz takie warsztaty, które właśnie będziemy imitowali, warsztaty na temat tych takich tradycyjnych, prawdziwych technik graficznych. Takie do dzieci skierowane, ale zawsze ktoś tam może z rodziców też zwróci na to uwagę. Ale tutaj mówię o tym właśnie, jeśli wspominaliśmy o tym dialogu, to w przypadku tej wystawy Martwe z natury również ten sam mechanizm, czyli prace eksponowane w internecie, w tym przypadku po dwie, bo ich jest więcej, bo jest tych akurat Ryśka Czernowa jest, tych cybergrafii jest więcej, w związku z tym po dwie i ludzie nadsyłają komentarze. I też zamknęliśmy, też wybraliśmy już wyłoniliśmy zwycięzcę.
A tak wszyscy liczymy na to, że sytuacja jak najszybciej się uspokoi i wrócimy do tej normalności. Czy galeria zostanie też w tej przestrzeni internetowej?
Tak. Tak, bo to doświadczenie pokazało, że chyba czegoś by brakowało.
Mhm.
No, same liczby jakby podpowiadają tak w sposób bardzo dyskretny, delikatny, że jednak no, to, że jest, nie wiem, kilka tysięcy wejść, no to jest zupełnie coś innego niż nawet 1000 odwiedzających, tak? Oczywiście to są zupełnie jakby inne kwestie, inne przestrzenie, bo ja uważam też, że kontakt, zresztą w którejś z tych zapowiedzi mówiłem, że przyjdzie ten moment, wierzę w to, że bardzo szybko, kontakt w galerii z obrazem, tak, gdzie możemy go poczuć, bo to gdzieś tam się jeszcze ulatnia werniks czy terpentyna, to ma swoje jeszcze jakby, no te doznania są pełne, tak? To, że widzimy, że coś tam jest może gorzej naciągnięte, albo gdzieś tam się pofalowało, albo światło się załamuje, bo tam jakaś strukturka, jakaś faktura, no to moim zdaniem są niesamowite rzeczy.
Mhm.
No i poza tym format. Format. To jest sprawa, do której ja przywiązuję ogromną wagę, bo zupełnie, też zupełnie inaczej odbieramy to 1 do 1, a na ekranie.
Mhm.
Ja dlatego nie lubię często, jeśli się zdarza taka sytuacja, przesyłać, pokazywać komuś prac swoich, nie wiem, tam przy pomocy telefonu czy jakiegoś komputera, bo to jest zupełnie, zupełnie coś innego naprawdę.
W formie elektronicznej. Mhm.
To widziałem wielokrotnie reakcję, jak ktoś oglądał 1 do 1 pracę, o wow, to ja nie wiedziałem, że to jest takie. No. Oby nie było inaczej, bo to często jest też tak, że pomniejszona praca maskująca wiele niedoskonałości jest świetna w przekazie takim elektronicznym, a 1 do 1 coś nie tak. Nie? Mi bardzo zależy na tym, żeby no, gadać o tym w nieskończoność, mianowicie, ale w nieskończoność, mianowicie o tym, że ten obszar sztuki jest naprawdę ważny. Naprawdę, dla ludzi jest ważny. On, tak jak się mówi, że tam, nie wiem, muzyka tam łagodzi, tak? Muzyka łagodzi obyczaje, tak? Coś, dobrze mówię?
Tak, tak, tak.
Tak. No to muzyka jest jakimś elementem działań artystycznych. To sztuka naprawdę raz, że łagodzi, dwa, jest taką autorefleksją, jeśli cokolwiek robimy, dlatego ja prowadzę te zajęcia z tymi w różnym wieku ludźmi, tak?
Mhm.
To ja widzę, jak oni to przeżywają, jakie to jest dla nich ważne, to jest naprawdę jak terapia, to jest rewelacyjne.
Mhm.
I gdybyśmy więcej na ten temat rozmawiali, to mniej byśmy mieli po prostu czasu czy chęci rozmawiać na tematy no, takie obrzydliwe, tak? Których jest pełno, coraz więcej. Nie?
Miasto Całkiem Kulturalne, Miejskie Centrum Kultury w Tychach. Rozmawialiśmy dzisiaj z panem Wojtkiem Łuką, artystą, plastykiem, historykiem, literaturoznawcą, jak się okazało po dzisiaj.
No, tak naprawdę grafikiem, no po prostu.
Człowiekiem dialogu na pewno. Dziękujemy pięknie.